Tak, szefie? Dwa desperadosy, tak?
Ale on pijany?
Dobra, tatusiu, co chcesz znowu ode mnie?
Ah, there you are. I cannot express how pleased I am. Our new guest is familiarizing himself with his surroundings. Yet he's already pointed out several inefficiencies in our methods. With his help, Phase 3 will be ready in no time. And it's all thanks to you.
Well, maybe it's because I'm the only one who seems to actually be doing anything.
Come now. Countless hours have been spent building and readying the reactor. True, you have endured some of the more dangerous missions. Such is the price of leadership. There is one more part for you to play, and I think you might enjoy it. It is time to announce our presence to the Commonwealth, to request that they do not interfere with our plans. You should be the one to do it.
Brzmi ciekawie.
What kind of announcement are we talking about?
A broadcast. An announcement to the Commonwealth that the Institute is not to be trifled with. As the incoming director, that responsibility naturally falls to you. We've prepared some remarks for you to record. Once you're finished, we'll broadcast them to the entire Commonwealth. Use the microphone here and follow the script. It's quite simple. I'm sure you'll do fine, Father.
Nagraj rozmowę, ciekawe w jaki sposób. Tutaj mogę? A tutaj mikrofon jest.
For years now, you have suspected that the Institute still exists, that we are among you. It is true. But it is not the whole truth. We're here, and we are the future. Our superior technology represents the future of the Commonwealth. Today, we activate our nuclear reactor, ensuring that we will persevere long after the world above ground ceases to exist, ensuring that mankind has a future. We have no desire to interfere in the unimportant details of your
Ha! Żałosnej egzystencji, wolności. Kurde, wszystko zależy od tego, w jaki sposób ja to powiem. Ludzie będą ingerować, interpretować moje słowa. Damy czwórki.
personal freedoms. We simply insist that you do not interfere with Institute operations. To do so would result in
Z poważnymi konsekwencjami. To jest takie bardziej oficjalne.
Dire consequences. Rest easy. Know that the future is
W bezpiecznych rękach.
in safe hands, and that mankind will thrive under our guidance.
I chyba będzie cool, nie? Mi się wydaje, że spoko było.
Well, that's interesting. Perhaps not what we originally intended, but it will certainly get your point across. Now it's time to make sure that everyone hears it. How would you feel about making a little trip to Diamond City?
Jak ja tam dawno nie byłem! Jeszcze broni i w ogóle amunicji by się przydało uzupełnić. Bardzo dobry pomysł.
I could use some fresh air.
A quaint phrase, though I'm afraid the air there is anything but fresh. The radio station in Diamond City is listened to by many in the Commonwealth.
<laughs>
If we'd like the people to hear what we have to say, it's the best way to reach them. Before we preempt their broadcast, we need to ensure it reaches the maximum range possible. I've been assured that the necessary parts are on site. You'll just need to install them to boost the broadcasting power. Report back when you're done. We should be ready by then.
Fajnie było w ogóle, gdyby zagadać jeszcze z Piper, żeby w ogóle to w gazecie w ogóle wpierdzieliła. To było ciekawą opcją. No ale chyba raczej czegoś takiego nie wprowadzili do tej gry. Mam takie śmiałe wątpliwości, że tak to się właśnie nie stanie.
Our dad says not to talk to strangers.
Hey there, mister.
Siemaneczko, zastanawiacie się pewnie, dlaczego jest kamerka w środku odcinka. Mianowicie, właśnie już zaaplikowałem nowe DLC właśnie do Fallouta i mam już odblokowaną pierwszą misję. Oczywiście pierwsza misja może być odblokowana tylko i wyłącznie, jeżeli się osiągnie bodajże chyba 36 level, a mamy 40 bodajże chyba trzeci? Coś w tym stylu. W każdym razie, mechaniczne widmo. Mieliśmy w ogóle tu przyjść, żeby naprawić oczywiście radyjko, ale najpierw posłuchamy sygnału alarmowego karawany, a później naprawimy radyjko. Mam nadzieję, że już nie będzie dalej powrotu do ojca, bo już mnie to wkurwia. Okej. To wyłączymy radyjko, częstotliwość.
This is an emergency broadcast. Our caravan's under attack by hostile robots and needs some serious help. We're just east of Watts Consumer Electronics. If anyone in the vicinity can come help, now's the time. Ada, loop this message.
Yes, sir.
Aha! Tak, co on powiedział? Że po prostu byliśmy mieliśmy naszą karawanę, byliśmy w karawanie i mnóstwo robotów zaatakowało ich karawanę, znaczy w ogóle ich ludzi. Między innymi jest ich robot, który się nazywa Ada, z tego co słyszałem. I on na końcu powiedział nie look this message, tylko loop this message, czyli zapętl tą wiadomość. Czyli po prostu był sygnał alarmowy. Trzeba pewnie pójść tam i rozpierdzielić ten grajdołek, oczywiście ratując ich. Ciekawe w ogóle, jak to wszystko się wiąże i mimo wszystko, tak jak obiecałem, powiedziałem przed chwilą, wracamy do przekonfigurowania tego dziadowskiego radyjka, które <laughs> sam nie wiem gdzie jest. 40 gdzieś w tamtym kierunku. Kilometry. Może gdzieś tędy przejdę.
Hey, you were in the paper, right?
Tak, 200 lat temu, jak sam potrąciłeś. No, nie było tak trudno, znaleźliśmy.
Oh, hi there.
Ty na pewno nie jesteś speakerem w ogóle w tym radiu, <laughs> chyba że prędzej jakimś bezdomnym, który tutaj się przekitrał i każdemu wmawia, że naprawia radio.
Travis.
I don't, okay. I usually don't.
Spoko. No, ten tego, tak? Ten tego.
This is why.
Albo, aha. Był speakerem, później bomba pierdolnęła i gość w ogóle totalnie oniemiał. Nie wiem co powiedzieć. Ale czemu w ogóle tu dalej mieszka? W każdym razie z tego co widzę,
I'll need to find those radio parts.
trzeba naprawić.
Hey, I mean, hi. Again,
Hi again, jasne.
hi.
Dobra, co my tu mamy?
Hi.
Miejsce, interakcja. Zainstaluj <laughs> coś z pokrętłami, zainstaluj coś z rurkami i zainstaluj coś z guzikami. Nic nie rób. Sugerując się w ogóle tymi jakby maszynami, co mamy tutaj przedstawionymi, tylko po lewej są budziki, na środku są guziki i po prawej ewentualnie mogą być rurki. Tak też mógłbyś zrobić. Guziki.
Okay, let's try this.
Guziki, tu mają być pokrętła i rurki.
Maybe this goes here?
Aha. Tutaj działa, rurki się zgadzają, ale tu nie zaświeciły się dwie lampki dodatkowe, więc chyba to będzie na zmianę. Tutaj będą, no, tutaj będą guziki,
Don't
All right, bingo.
break my stuff
jest się i tu będą pokrętła.
if you don't mind.
Pogadaj z ojcem, no dosyć, nie no sorry. Sorry, ale ja już nie chcę tutaj w ogóle przybywać. Oczywiście, wychodzę z budynku i leję jak z cebra. Cudownie. O mój Boże, dobra. Jakoś to przezwyciężymy. W każdym razie, gdzie mamy się udać? Karawana. Okej. Może być z biura regionalnego, mi się wydaje, że będzie najszybsza droga. Bo nie muszę przejść przez wodę. Ty, to już w ogóle coś tu się dzieje! Spaduwa! Tam mam ważniejsze sprawy, ale tu w ogóle się przygotowałem. Ja tu w ogóle się przygotowałem już. Nie bójcie się, grubasa najpierw wyłożymy. To może być świetna zabawa, ja to mówię. Ale czekaj, to trzeba przytrzymać, spaduwa! <laughs> O kurde! Czekaj, ej, stój, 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 poczekaj. <laughs> To są jaja. Piper biegnie na środku, kurde. Nie patrzcie na tego w ogóle promieniowanie. Ej, tam w ogóle coś było jeszcze. Tam jest nasz przyjazny robot chyba. Ada.
My friends did not survive the attack. Thank you for assisting. I was certain to meet my end here as well.
Ha.
Are you okay?
Physically, the damage is minor, but I am registering sadness and anger at the loss of my friends. It may sound strange coming from a robot, but they were my family. Again, I thank you for your efforts. I know they would have thanked you as well.
Ha. To żaden kłopot.
It wasn't any trouble.
My name is Ada. This was the third time we've been attacked by robots like these. Even with the weapon and detection upgrades Jackson gave me, I was unable to defend them.
Coś czuję, że w ogóle jest Jackson. Jakiś tam w ogóle mega jakiś konstruktor, który stworzył jakiś nowy model robota lub w ogóle robotów, które są faktycznie unikalne, tak jak ta Ada, która zaczyna myśleć, czuć, what the fuck.
Who's Jackson?
Jackson was the leader of this caravan. He had a great mind for technology. In many ways, he is my creator. He installed all my current upgrades. Unfortunately, they were not enough to protect them from the robots.
Ha, takie rzeczy.
You're upgraded?
Yes, modified using a robot workbench based on prototype schematics. The workbench allows for a wide range of robot modifications. Perhaps if I had more Sentry bot-based defenses, I could have successfully defended my friends against those robots.
Może masz rację, no.
Tough break.
They were my friends, and I failed them. We knew we ran the risk of encountering more of these hostile robots if we stayed in the Commonwealth. If only we had made the decision to leave.
No, trzeba było tyle, że no jednak... Jakby nie patrzeć, ona była jednym robotem, tam było tonę ludzi pewnie na tej karawanie, a tutaj były same roboty, więc jednak roboty nie miały co stracić, a ludzie tak. Tu w ogóle, że stała sama Ada. Ty, ja do niej po imieniu już umiem.
I hope I didn't offend you.
Coś jest nie tak ze mną.
You couldn't have known something like this would happen.
The probability of attack was high. I should have forced our departure. In recompense, I will seek justice for my friends and stop these robots from causing further harm. It's time to uncover the source and confront their leader, the Mechanist.
Mechanik?
Who's the Mechanist?
The only information I have comes from the iBot broadcasts, the false claims of peace and justice. The only certainty is that these robots bring only death. You have shown willingness to aid others. I ask that you please assist me in stopping this Mechanist. In return, I can give you the schematics to build your own robot workbench, so you have additional resources in this undertaking.
To jest taka imitacja Tuska, tylko że w grze. Tutaj fałszywy prorok, fałszywe, wiesz, sprawiedliwość, wiara i tak dalej, a to Tusk jest. <laughs> Mechanik zginie, a Tusk wyjedzie. Znaczy wyjechał. Kurde, wyprzedzam fakty.
You want revenge, don't you?
I admit my goal is twofold. Stopping the Mechanist both protects the Commonwealth and allows me to avenge my fallen friends. I won't rest until I see this threat dissolved. I owe it to them. Now, we last saw a group of the Mechanist robots at the General Atomics factory. You may find information there that will lead us to the Mechanist. I will follow and assist with your permission.
Kurde, taka decyzja. Piper odesłać i wziąć robota. Tyle, że robot pewnie pomoże mi zrobić, uzyskać coś tam, coś tam, coś tam w nowym tym. O, zobaczcie. Tak, szefie.
Did I misinterpret?
Halo? Dwa Desperadosy, tak? Nocturno, no. Za 5 minut będziecie? Nie, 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 w porządku, spoko, w porządku, w porządku. Ja zapraszam, ja zapraszam.
Are you all right?
Czekam.
Your silence is troubling.
Dobra, heja. Wybaczcie, króciutka przerwa, może taka dwugodzinna. Tylko że skończmy to, ok? Skończmy. Chodźmy. Czyli Piper odsyłamy, bo ten robot może być lepszy i tak to zrobimy.
Yeah, let's go, Ada.
General Atomics has valuable salvage. Chances are high the robots are still there.
A spoko, nie drzyj się tak. Już, już idę. Do sanktuarium, bo nigdzie indziej nic nie robiłem, więc sanktuarium.
Dobra, szefowo, musisz poczekać. Tutaj misja się kończy, fakt faktem, to ja wiem. Ustawimy broń, niech będzie. XPS to ja wiem, okej. Zbudować pracownię, jak najbardziej. Ja zaraz wracam, okej? Zaraz wracam. Ale on pijany? Nie no, żartuję.
I've never bothered anyone before.
Byliśmy po dwa piwka niecałe.
This feeling is new to me.
Także czysto okolicznościowo. Możemy śmiało wrócić do gry. Mam nadzieję, że będzie wynik szefowa, ale się jeszcze zobaczy. Jak jest w ogóle w tej chwili cen, bo ja totalnie zapomniałem. 2 godziny minęło, jakby nie patrzeć. Ale człowieka nie widzieliśmy, nie widziałem. 2 tygodnie. Zbadaj fabrykę General Atomics. Kurde, ze strefy walki aż muszę iść? Dobra, poświęcę się dla was. Okej. Jesteśmy w ogóle już w tej chwili w drodze do celu. Jednakże znalazłem dwa problemy, dwa błędy związane z jak i dodatkiem, jak i z update'em 1.5. Zacznijmy od update'u. 1.5 update nie pozwala nam na uruchomienie tak tradycyjnymi w ogóle sposobami modów. Spadaj mi stąd! Nie pozwala nam w ogóle na uruchomienie modów. I dla tych, którzy by chcieli w ogóle, którzy korzystają, którzy nie są w ogóle może być takimi leniuchami i grają, idą na łatwiznę i grają w Fallouta bez modów, zachęcam do przeczytania w ogóle mojego opisu pod tym filmikiem, który po prostu no, pozwoli wam ogarnąć sprawę uruchomienia tych modów, przypuśćmy tak jak u mnie, w moim przypadku, nie? Ja już sobie odpaliłem. Co tu jest? What the fuck? Aha, z tym nie można gadać! Spadaj! Cudnie, po prostu wybornie. Wszystko chce mnie zabić! W opisie możecie zobaczyć w ogóle, nie wiem czy to linki, czy to w ogóle opis, jak naprawić swoje pliki w stosunku do użycia modów, oczywiście ESP, bo ESM są już bardziej jakby konfliktowe w stosunku do gry. Jednakże update, znaczy update, tylko sam DLC ma sporo błędów. Może w ogóle nadarzyć taka sytuacja, że po prostu no, będę miał takie może być blokadę na pewnym momencie misji i nie można będzie nic zrobić. Trzeba doszukiwać się tego na necie. I mam nadzieję, że to nie zaistnieje w ogóle w naszym przypadku, ale trzeba się na wszelki wypadek ubezpieczyć. Jeżeli takie coś wystąpi, ja wam pomogę, obejrzyjcie do końca i na pewno takie rozwiązanie się znajdzie. Grubasa zostawimy, bo już w tej chwili nie mamy mini atomówek, ale praworządny władca jak najbardziej. Strzelimy save'a na wszelki wypadek. Bo nieraz wyskakuje taki błąd, że raz idziemy, idziemy i pum! Czarny ekran albo w ogóle nic się nie dzieje. Trzeba być ubezpieczonym na każdą okoliczność. Mam nadzieję, że się nie nudzicie w ogóle! <laughs> Podczas mojego miłego pitolenia do ekranu, do kamery. Oni naprawdę mnie nie lubią.
To są koledzy, no po prostu koledzy, no mają mnie w dupie. Totalnie mają mnie w dupie, czy nie? Ty tu są, o, ciekawa propozycja, chodźcie tutaj do mnie. Śmiało, tędy. O kurwa! Dobra, przestraszyłem się. <laughs> Okej, wiecie co? Ja może sobie odpuszczę, tam słyszałem w ogóle wcześniej jeszcze jakiegoś muta coś tam, kolesia, więc nie dziękuję, ja sobie odpuszczę i pójdę teraz do fabryki. Bardziej mnie interesuje kwestia, co tu się będzie działo, tym bardziej, że przydałoby się uzdrowić i odpalić rada dwukrotnie. Nie wiem, czy to w ogóle było pożyteczne, ale okej. Ekwipunek. Sprawdzimy w ogóle, co możemy zjeść, bo jednak te nasze stimpaki są bardzo pożyteczne. Ale dobra, jest nasz robocik, Ada. On jest tak wolny, że mam nadzieję, że w kolejnych etapach naszej rozgrywki będzie możliwość jej udoskonalenia, bo jeżeli mnie tak...
Let's get this done. Leg down. Compensating. I've lost sight of my target.
Wiesz co, Ada?
Let me have this one.
Idź na tego.
I'll take care of it.
Tam jest w ogóle goście, w ogóle jakiś kozacki. <gasps> Co to jest? O fuck, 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 puść, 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 puść! Shit, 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 ja zabijam się uzdrowić. Albo nie. Giń! O Matyldo, o Matyldo. O kurwa, kolejny. I to jeszcze jakiś kozak! Kurwa, atomówkę bym kurde chciał użyć. To jest kurwa nieśmiertelne. Otwórz kibel! Cudnie, po prostu cudnie. O kurwa. Dobra, tego możemy rozwalić. Ale to gówno mi kurde rozpierdala. Spada uwa. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie jest mój kurwa robocik? To jest trudniejsze niż sądziłem. Co to kurwa, toster do chleba? Okej. Tego kozaka trzeba uwalić. Moca jeszcze ulega mutacji. Kurwa, robot mutacji, jasne. Nie, tak to nie może być, tak nie może być, tak nie może być, ratujcie. Salwostrzał. <gasps> To jest dobre! Jeszcze lepiej! Matulu, Matulu, ratuj! Zapakuj, zapakuj kulkę, zapakuj kulkę. <laughs> To jest dobre. Czekaj, może być tak, że ja go rozwalę z tych kulek armatnich. <gasps> Nie, nie. Ty, to jest zajebiste! Podejdź, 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 kochani.
Fuck yeah! Udało się! Spaduwa! Nie ma akurat takiego atakowania. Te kulki armatnie są kurwa genialne. Teraz tak, póki jeszcze żyję, uzdrawiamy się. Nie wiem, czy w ogóle ta kula będzie nam dalej potrzebna, ale w pracowni robotycznej dostępne są nowe modyfikacje, czyli będziemy mogli stworzyć własnego robota. Cudnie. Muzyka zachowuje się tak, jakbyśmy w ogóle już więcej nie mieli przeciwników. Ale trzeba być ubezpieczonym. Na wszelki wypadek. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale Ada była w pełni na siłach i mi nie pomogła. Mi się wydaje, że w ogóle ja jej tu przyniosłem, żeby dać jej kilka części, żeby naprawić. Tak mi się coś zdaje. I wtedy będzie w pełni sił i będzie mogła mi cokolwiek pomóc, zrobić, zaatakować przeciwników. Okej. <gasps> Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck, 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 dobra. Ale z tej broni to trzeba idealnie celować. Dobra, trzeba oszczędzać tą broń, bo odpalił autodestrukcję. To jest autodestrukcja. Jeżeli dobrze napisali, jeżeli robot straci obie kończyny, czy to nogi, czy chyba nie, nogi, chyba ręce, to odpala autodestrukcję. Jest przeciwnik! Dobra, naboje oni po co? Ale okej, zestaw naprawczy pozwala naprawić pokonane w walce roboty towarzysze! Aha. Zbrojona... Spadaj! Ten mogę... Zhakowałem grę! Przez boczne siatki można atakować! Kolejną sprawą jest taka kwestia, że czytałem na głównym forum Bethesdy, że podczas dropu z tego potworka, czy z tego w ogóle robota, jest możliwość wystąpienia problemu, a mianowicie już wam mówię jakiego. Nie wydropi wam jeden przedmiot lub w ogóle nie zaktywuje misji. I jeżeli wystąpi taki problem u mnie również, to wam pokażę, jak ten problem rozwiązać. Mianowicie to jest w ogóle dosyć proste, bo trzeba wprowadzić dwie komendy ze względu na posiadany update gry. Może być 1.4, 3 coś tam i 1.5 ewentualnie, tak jak aktualnie ja posiadam.
I jeżeli u mnie to wyjdzie wszystko sprawnie działało, to wam pokażę. Chyba widziałem robocika. O tak, u mnie działa. Spadaj, chlebaku! Cudnie. Ale widzę, że u mnie zaktualizowało mi się od razu, więc ja już wam pokazuję. W konsoli wpisuje się dwie komendy. To jest pierwsza komenda. Może działać również wersja z dwójką i trójką w tym miejscu. Jednakże druga wersja tego samego kodu, który może działać, jest... Ten kod u mnie działał przed update'em bodajże, czy coś w tym stylu. Przy w ogóle u osób, które w ogóle korzystały z jeszcze patcha 1.4.0.3.2. Tak dla formalności. I to będzie chyba najlepszy moment, kiedy można byłoby wyłączyć już kamerkę i cieszyć się tylko i wyłącznie dobrą rozgrywką. Tylko tak, mamy zagadać z Adą. Gdzie jesteś, Ada? Tam jesteś, schowałaś się.
Did you retrieve something from that robot?
Robot z mózgiem.
Have you seen a robot with a brain like that before?
No, but my old caravan discovered records about them while we were scavenging military facilities. According to my databanks, it's called the RoboBrain. It was considered one of the most technologically superior robots ever constructed. But the model never reached full production status.
Huh. Czyli ten koleś wynalazł zajebiste robociki. Jeszcze dziwne urządzenie znalazłem.
It had this strange device on it.
Any idea where Prepare to be annihilated!
Aha. <laughs> Jakiś chlebak atakuje.
I believe that's the last of them.
Dobra, wróćmy do rozmowy.
It had this strange device on it.
Let's have a look. Impressive technology. If my analysis is correct, this is a specialized radar beacon. I suspect it's how the mechanist was keeping track of the RoboBrain you destroyed. As the next logical step, I need you to install this beacon within me so we can use it to our advantage.
Brzmi jak porządny plan, ale jednak nie ufam do końca robotowi, który przysłał mnie tylko po to wyłącznie, żeby ogarnąć dla niego sprzęt. Ale obiecał mi pomóc, więc okej.
Sounds like a solid plan.
I'm glad you agree. You'll need to use a robot workbench to ensure proper installation, and my presence will be required. To maintain peak efficiency, I strongly recommend that we remain together until the radar beacon is successfully installed.
Ha! Raczej to nie będzie korzystne ani pomocne, chyba że się spotkamy na miejscu. To może być. Dobra, pora stąd wypadać. Ja mam dosyć tego miejsca.
The robot workbench is a powerful tool.
I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! Beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast!